Witamy na kanale Na Linii Życia. Wyobraź sobie, że zostałeś wymazany. Twoje imię, twoja rodzina, twój kraj, wszystko przestało istnieć. Jesteś tylko numerem w największym więzieniu, jakie kiedykolwiek stworzył człowiek. Na nieludzkiej ziemi Syberii. Dziś opowiemy historię nie o pojedynczej ucieczce, ale o egzodusie całego narodu. To opowieść o setkach tysięcy Polaków skazanych na śmierć w sowieckich gułagach, którzy wbrew wszelkiej logice postanowili wrócić z martwych. To historia armii żywych szkieletów, o generale torturowanym w więzieniu K G B i o niewiarygodnej podróży z samego dna piekła do ziemi obiecanej. To historia armii Andersa.
Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Dla świata druga wojna światowa toczy się na zachodzie, w okopach Francji i na niebie nad Anglią. Ale dla Polski piekło ma dwa fronty. Po inwazji Niemiec siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku od wschodu uderza drugi, równie bezlitosny wróg – Związek Radziecki. Stalin i Hitler, sekretni sojusznicy, dzielą Polskę na pół. Dla setek tysięcy polskich obywateli, którzy znaleźli się pod sowiecką okupacją, rozpoczyna się noc bez końca. Nazywasz się Jan Kowalski. Jesteś nauczycielem, leśnikiem, policjantem, żołnierzem albo po prostu zwykłym rolnikiem, który miał nieszczęście mieszkać zbyt blisko nowej granicy. Pewnej nocy do twoich drzwi łomocze N K W D. Dają ci dwadzieścia minut na spakowanie. Zostajesz wrzucony do bydlęcego wagonu, bez jedzenia, wody i sanitariatów. Przez wiele tygodni w potwornym ścisku i smrodzie jedziesz w nieznane. Twoim celem jest Syberia lub Kazachstan, nieludzka ziemia, na której Imperium Rosyjskie, a teraz Sowieci, budowali swoje najgorsze obozy pracy przymusowej – gułagi. Twoje życie, jakie znałeś, właśnie się skończyło. Gułag to świat, w którym ludzkie życie ma mniejszą wartość niż narzędzie pracy. Dzień zaczyna się przed świtem od skromnej porcji wodnistej zupy i kawałka zamarzniętego chleba. Następnie w temperaturach spadających do minus czterdziestu, a nawet minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza maszerujesz kilometry do pracy przy wrębie tajgi lub w kopalniach. Pracujesz po dwanaście czternaście godzin dziennie w ubraniu, które jest strzępem materiału, niezdolnym ochronić cię przed morderczym mrozem.
Każdego dnia walczysz z trzema wrogami: głodem, zimnym i wyczerpaniem. Głód jest wszechobecny, permanentny. To tępy ból w żołądku, który z czasem zamienia się w apatię. Zimno wciska się wszędzie, powodując bolesne odmrożenia, które często kończą się amputacją. A wyczerpanie sprawia, że każdy krok, każdy ruch siekierą staje się torturą. W baraku, w którym śpisz na drewnianej pryczy z dziesiątkami innych więźniów, panuje brud i choroby. Tyfus, czerwonka i szkorbut dziesiątkują mieszkańców. Śmierć jest tak powszechna, że przestaje robić wrażenie. Widzisz, jak twoi towarzysze jeden po drugim gasną, zamarzają podczas pracy, umierają z głodu na pryczy lub są zabijani przez strażników za najmniejsze przewinienie. Twoim jedynym celem jest przetrwać do następnego dnia. Wśród setek tysięcy Polaków zesłanych do tego piekła jest generał Władysław Anders, jeden z najwybitniejszych dowódców kampanii wrześniowej. On nie trafił do zwykłego łagru. Został osadzony w centralnym więzieniu N K W D na Łubiance w Moskwie. Przez dwadzieścia dwa miesiące jest poddawany brutalnym torturom. Śledczy próbują go złamać i namówić do wstąpienia do Armii Czerwonej. Anders, mimo połamanych żeber i potwornego bólu, odmawia. Jest przekonany, że umrze w tej celi, tak jak tysiące innych polskich oficerów, którzy w tym samym czasie mordowali strzałem w tył głowy w Katyniu. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Straciłeś już wszelką nadzieję. Jesteś cieniem człowieka, żywym szkieletem, którego jedyną myślą jest kromka chleba. Ale pewnego dnia przez obóz, niczym iskra rzucona w ciemność, przechodzi niewiarygodna, szeptana plotka. Niemcy zaatakowały Związek Radziecki. Stalin, twój oprawca, jest teraz sojusznikiem Zachodu, a wraz z tą wiadomością pojawia się druga, jeszcze bardziej szalona. Ma powstać polska armia na nieludzkiej ziemi.
Wiadomość o ataku Hitlera na Związek Radziecki dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku była dla świata szokiem. Dla setek tysięcy Polaków gnijących w sowieckich gułagach była to iskra, która rozpaliła na nowo niemal wygasłą nadzieję. Stalin, dotychczasowy sojusznik Hitlera, z dnia na dzień stał się sojusznikiem Wielkiej Brytanii. Pod potężnym naciskiem Winstona Churchilla, który potrzebował każdego żołnierza w walce z trzecią Rzeszą, Kreml został zmuszony do podpisania układu z polskim rządem na uchodźstwie.
Układ Sikorski-Majski, zawarty trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, był politycznym trzęsieniem ziemi. Ogłaszał amnestię dla wszystkich polskich obywateli przetrzymywanych w Z S R R i przewidywał utworzenie na terytorium Związku Radzieckiego polskiej armii, która miała walczyć u boku aliantów. Z zimnej, ciemnej celi na Łubiance został zwolniony generał Władysław Anders. Schorowany, ledwo poruszający się o kulach po miesiącach tortur, ale o niezłomnym duchu, został mianowany dowódcą nowej armii. Jego pierwsze zadanie było niemal niewykonalne – odnaleźć i zebrać swoich przyszłych żołnierzy rozproszonych po bezkresnych, nieludzkich terytoriach od Kołymy po Kazachstan. Wiadomość o amnestii i formowaniu polskiego wojska rozchodziła się po gułagach z prędkością błyskawicy, często jako niepotwierdzona plotka, szeptana od ucha do ucha. Dla wielu więźniów, którzy stracili już wszelką nadzieję, brzmiało to jak szaleństwo. Mimo to chwycili się tej ostatniej deski ratunku. Rozpoczął się jeden z najbardziej niezwykłych i tragicznych eksodusów w historii. Z najdalszych zakątków Syberii, z obozów położonych tysiące kilometrów od cywilizacji, Polacy zaczęli swoją desperacką wędrówkę do punktów zbornych wyznaczonych w Buzuluku i Tockoje na południu Rosji. To był marsz żywych szkieletów. Komendanci łagrów, często niechętni lub niepoinformowani, z opóźnieniem zwalniali Polaków, nie dając im żadnego jedzenia, pieniędzy ani odpowiednich ubrań. Ludzie w łachmanach, boso lub w butach zrobionych z kory brzozowej ruszali w drogę. Szli pieszo przez tajgę, w kilkudziesięciostopniowym mrozie żywiąc się tym, co znaleźli, korzonkami, jagodami, a czasami upolowaną wiewiórką. Inni, którzy udało im się dotrzeć do stacji kolejowych, tygodniami jechali w przepełnionych, nieogrzewanych wagonach, próbując dostać się na południe. Tysiące z nich nigdy nie dotarło do celu. Umierali po drodze z głodu, wycieńczenia i chorób. Ci, którym udało się przeżyć tę podróż, byli w stanie tragicznym. Gdy docierali do obozów formowania armii, generał Anders i jego oficerowie byli przerażeni. Zamiast żołnierzy zobaczyli tłum ludzkich widm. Mężczyźni, kobiety i dzieci w łachmanach, ważący po trzydzieści czterdzieści kilogramów z zapadniętymi, gorączkującymi oczami, cierpiący na szkorbut, tyfus i dyzenterię. Mimo to ich duch był niezłomny. Gdy tylko otrzymali pierwszy ciepły posiłek i czysty mundur, odzyskiwali godność. Chęć walki o wolną Polskę była silniejsza niż fizyczne cierpienie. Do punktów zbornych garnęli się nie tylko mężczyźni zdolni do noszenia broni. Przybywały całe rodziny, kobiety, które straciły mężów i tysiące sierot, którzy rodzice zmarli w łagrach. Generał Anders, wbrew początkowym ustaleniom ze Stalinem, który chciał tylko mięsa armatniego, podjął kluczową, humanitarną decyzję. Przyjmował wszystkich. Wiedział, że dla tych cywili polska armia jest jedyną szansą na przetrwanie.
Armia Andersa, formowana na nieludzkiej ziemi, stawała się czymś więcej niż tylko jednostką wojskową. Stawała się polską arką Noego, która miała ocalić resztki narodu z sowieckiego potopu. Jednak Anders szybko zdał sobie sprawę, że Stalin wcale nie zamierza mu pomóc. Wręcz przeciwnie, sowieckie władze zaczęły aktywnie sabotować formowanie polskiej armii. Zaczynała się nowa cicho wojna, w której stawką było życie około stu tysięcy ludzi.
Gdy pierwsze entuzjastyczne miesiące formowania armii minęły, generał Anders i jego sztab zaczęli dostrzegać niepokojącą prawidłowość. Mimo oficjalnych zapewnień o sojuszniczej współpracy, sowieckie władze robiły wszystko, by utrudnić, a być może nawet uniemożliwić, stworzenie silnej i niezależnej polskiej armii. Sabotaż przybierał różne formy. Najbardziej dotkliwy był problem zaopatrzenia. Sowieci dostarczali Polakom racje żywnościowe, które były drastycznie zaniżone i często składały się z zepsutych lub niejadalnych produktów. Dla ludzi, którzy byli na skraju śmierci głodowej, była to forma powolnej egzekucji. Mundury, które docierały do obozów, były starymi brytyjskimi sortami z czasów pierwszej wojny światowej, całkowicie nieprzystosowanymi do rosyjskiej zimy. Brakowało broni, amunicji, a przede wszystkim leków, podczas gdy w przepełnionych obozach szalały epidemie tyfusu. Ale najgorsza była gra, jaką N K W D prowadziło w kwestii rekrutacji. Mimo ogłoszonej amnestii, tysiące Polaków wciąż było przetrzymywanych w najdalszych łagrach, a komendanci obozów pod różnymi pretekstami odmawiali ich zwolnienia. Co więcej, Anders z przerażeniem odkrył, że brakuje kilkunastu tysięcy polskich oficerów, którzy zostali wzięci do niewoli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Pytał o nich wielokrotnie podczas spotkań z sowieckimi oficjałami, a nawet podczas osobistej rozmowy ze Stalinem. W odpowiedzi słyszał tylko wymijające kłamstwa, że uciekli do Mandżurii. Prawda o zbrodni katyńskiej miała wyjść na jaw dopiero za kilka lat. Anders zrozumiał, że wpadł w pułapkę. Stalin nie traktował go jak sojusznika. Polska armia miała być dla niego jedynie narzędziem, słabym, niedożywionym i całkowicie zależnym od Z S R R mięsem armatnim, które mógłby rzucić na najcięższe odcinki frontu. A co do cywilów, którzy schronili się przy armii, ich los był przesądzony. Mieli zostać siłą naturalizowani i zamienieni w sowieckich obywateli, na zawsze tracąc swoją polską tożsamość. Generał stanął przed tragicznym wyborem. Mógł zostać w Z S R R, próbując walczyć u boku Armii Czerwonej, co prawdopodobnie skończyłoby się zagładą jego wygłodzonych i źle wyposażonych żołnierzy, albo mógł spróbować dokonać niemożliwego – wyprowadzić całą swoją armię i towarzyszącym jej cywilów z nieludzkiej ziemi. W tym samym czasie Brytyjczycy, którzy rozpaczliwie potrzebowali żołnierzy do obrony swoich pól naftowych na Bliskim Wschodzie przed niemiecką ofensywą, zaczęli naciskać na Stalina, by pozwolił polskim jednostkom na przegrupowanie do Persji, dzisiejszego Iranu, który znajdował się pod brytyjską kontrolą.
Dla Andersa była to szansa, na którą czekał. Rozpoczął desperacką grę dyplomatyczną. Podczas kolejnego spotkania ze Stalinem w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku posunął się do ryzykownego blefu. Stwierdził, że z powodu braków w zaopatrzeniu jest w stanie wyżywić tylko część swoich żołnierzy i zaproponował, by nadwyżkę tymczasowo ewakuować do Iranu, gdzie mogliby zostać wyekwipowani przez Brytyjczyków. Stalin, który w tym czasie sam borykał się z ogromnymi problemami zaopatrzeniowymi i być może chciał pozbyć się kłopotliwych i niepokornych Polaków, nieoczekiwanie się zgodził. Wydał zgodę na ewakuację części żołnierzy. To był moment przełomowy. Anders wiedział, że musi działać szybko, zanim dyktator zmieni zdanie. Natychmiast rozpoczęto przygotowania do pierwszej fali ewakuacji, jednak generał miał znacznie ambitniejszy i bardziej ryzykowny plan. Nie zamierzał zostawiać w Z S R R nikogo. Jego celem było wyprowadzenie wszystkich, każdego żołnierza, każdej kobiety i każdego dziecka, które zdołało dotrzeć do jego obozów. Było to bezpośrednie wyzwanie rzucone Stalinowi i gra o najwyższą stawkę. Rozpoczęła się cicha wojna o ludzkie życie. Anders i jego oficerowie, często fałszując dokumenty i ukrywając cywilów w transportach wojskowych, starali się uratować jak najwięcej osób. Wiedzieli, że dla tych, którzy zostaną, nie będzie już innej szansy na ucieczkę z sowieckiego piekła.
Zgoda Stalina na ewakuację uruchomiła jedną z najbardziej niezwykłych operacji logistycznych drugiej wojny światowej. Z oblodzonych stepów południowej Rosji dziesiątki tysięcy Polaków miało zostać przetransportowanych do portu w Krasnowodzku, dzisiejszy Turkmenbashi nad Morzem Kaspijskim, a stamtąd statkami do Pahlawi, dzisiejsze Anzali, w Iranie. Dla ludzi, którzy jeszcze kilka miesięcy wcześniej byli więźniami gułagów, sama podróż była kolejną próbą charakteru. Pociągi, którymi jechali, wciąż były przepełnione, a warunki sanitarne tragiczne. Jednak tym razem jechali ku wolności. Pierwsza fala ewakuacji, która odbyła się na przełomie marca i kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, była chaotyczna i pełna napięcia. Sowieccy urzędnicy na każdym kroku piętrzyli trudności. Próbowali ograniczać liczbę wyjeżdżających, zwłaszcza cywilów. Mimo to dzięki determinacji polskich oficerów udało się ewakuować ponad czterdzieści tysięcy osób, w tym prawie trzydzieści trzy tysiące żołnierzy. Gdy dotarli do Krasnowodska, ich oczom ukazał się kolejny obraz sowieckiej nędzy. Port był brudny, zdezorganizowany, a statki, które miały ich zabrać, stare, zardzewiałe ręglowce i tankowce, ledwo nadawały się do transportu ludzi.
Podróż przez wzburzone Morze Kaspijskie w potwornym ścisku bez jedzenia i wody była ostatnim aktem ich sowieckiego koszmaru. Jednak moment, w którym ich statek wpływał do portu w Pahlawi, na zawsze pozostawał w pamięci każdego, kto go przeżył. Na nabrzeżu czekali na nich nie tylko Brytyjczycy, ale także Irańczycy. Na widok wychudzonych, obdartych postaci schodzących z trapów, wielu Irańczyków płakało. Miejscowa ludność spontanicznie zaczęła przynosić im jedzenie, chleb, owoce, słodycze. Dla Polaków, którzy przez ostatnie lata marzyli o kromce chleba, ten gest gościnności był czymś niewyobrażalnym. Iran z jego ciepłym klimatem, egzotycznymi zapachami i przyjaznymi ludźmi był dla nich prawdziwą ziemią obiecaną, rajem po piekle. Po pierwszej ewakuacji Stalin, widząc, że Polacy nie zamierzają wracać, by walczyć na froncie wschodnim, próbował wstrzymać dalsze transporty. Jednak sytuacja na froncie i naciski dyplomatyczne Churchilla i Roosevelta zmusiły go do ustępstw. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ruszyła druga, znacznie większa fala ewakuacji. Tym razem generał Anders postawił wszystko na jedną kartę. Jego celem było wyprowadzenie wszystkich, którzy pozostali. Do Iranu trafiło kolejne siedemdziesiąt tysięcy Polaków, w tym ponad dwadzieścia pięć tysięcy cywilów. Wśród nich były tysiące sierot, które Anders dosłownie wyrwał z sowieckich sierocińców. W sumie z nieludzkiej ziemi udało się ocalić ponad sto szesnaście tysięcy polskich obywateli. Był to absolutny triumf i największe zwycięstwo generała Andersa. Jednak ten triumf miał swoją tragiczną cenę. Dla tysięcy ratunek przyszedł za późno. Ich organizmy zniszczone przez lata głodu, mrozu i chorób w gułagach nie były w stanie wytrzymać trudów ostatniej podróży. Wielu zmarło tuż po dotarciu do Iranu, umierając z wycieńczenia w szpitalach polowych, które rozstawiono na plażach Pahlawi. Ich marzenie o wolności spełniło się, ale nie zdążyli się nim nacieszyć. W samym Teheranie, stolicy Iranu, powstał wielki polski cmentarz wojskowy. Spoczywa na nim ponad tysiąc dziewięćset Polaków, żołnierzy i cywilów, w tym dzieci. Jest on dziś cichym, poruszającym świadectwem tej tragicznej i heroicznej epopei. To tam, tysiące kilometrów od domu, zakończyła się ich ucieczka z piekła. Dla tych, którzy przeżyli, pobyt w Iranie był czasem powrotu do życia. W miastach takich jak Teheran czy Isfahan powstały polskie szkoły, teatry, a nawet gazety. Dzieci, które w gułagach zapomniały, jak wygląda normalne jedzenie, po raz pierwszy od lat mogły się najeść do syta. To był krótki, ale bezcenny okres regeneracji i powrotu do człowieczeństwa. Jednak wojna ciągle trwała. Armia Andersa, odrodzona na perskiej ziemi, musiała wkrótce ruszyć dalej, by wypełnić swoją przysięgę i walczyć o Polskę, do której wielu z nich nigdy już nie miało powrócić. Pobyt w gościnnym Iranie był dla żołnierzy armii Andersa i towarzyszących im cywilów jedynie przystankiem, czasem na odzyskanie sił fizycznych i psychicznych.
Wojna wciąż szalała, a ich ostateczny cel, wolna Polska, był odleglejszy niż kiedykolwiek. Po opuszczeniu Persji armia, przemianowana na drugi Korpus Polski, przeszła długi szlak przez Irak i Palestynę, gdzie pod okiem Brytyjczyków przeszła intensywne szkolenie i została wyposażona w nowoczesny sprzęt. Z masy wygłodzonych rozbitków z gułagów Anders stworzył jedną z najlepszych i najbardziej zmotywowanych formacji w całej armii alianckiej. Symbolem tej niezwykłej transformacji i długiej wędrówki stał się niedźwiedź brunatny Wojtek. Kupiony jako mały miś od irańskiego chłopca, został adoptowany przez żołnierzy z dwudziestej drugiej Kompanii Zaopatrywania Artylerii. Wojtek dorastał razem z armią, podróżując z nią przez Bliski Wschód. Stał się nie tylko maskotką, ale prawdziwym towarzyszem broni. Uwielbiał zapasy, piwo i jazdę wojskowymi ciężarówkami. Aby mógł zostać ewakuowany z Egiptu do Włoch, został oficjalnie wciągnięty na listę żołnierzy kompanii w stopniu kaprala. Jego legenda osiągnęła szczyt podczas najtrudniejszej próby, jaka czekała drugiego Korpusu Polskiego. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Polacy zostali przerzuceni na front włoski, by wziąć udział w jednej z najkrwawszych i najbardziej zaciekłych bitew drugiej wojny światowej – bitwie o Monte Cassino. Niemcy, broniąc się na ufortyfikowanym wzgórzu z historycznym klasztorem, przez wiele miesięcy odpierali ataki aliantów. To właśnie Polakom przypadło w udziale ostateczne, decydujące uderzenie. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, po tygodniach potwornych, krwawych walk, w których zginęło ponad tysiąc polskich żołnierzy, to właśnie patrol z dwunastego Pułku Ułanów Podolskich jako pierwszy zatknął polską flagę na ruinach klasztoru. Zwycięstwo pod Monte Cassino było największym triumfem militarnym armii Andersa i dowodem ich niezwykłego męstwa. To tam kapral Wojtek wsławił się, pomagając nosić ciężkie skrzynie z amunicją artyleryjską, stając się symbolem, który do dziś widnieje w emblemacie jego kompanii. Jednak ten militarny triumf miał gorzki smak. Gdy wojna dobiegła końca, okazało się, że Polska, o którą tak walczyli, nie będzie wolna. Na konferencji w Jałcie zachodni alianci, Roosevelt i Churchill, oddali Polskę w strefę wpływów Stalina, tego samego dyktatora, z którego piekła uciekli żołnierze Andersa. Dla nich, bohaterów spod Monte Cassino, nie było powrotu do domu. W nowej komunistycznej Polsce byli traktowani jak zdrajcy i sługusy imperializmu. Wielu z tych, którzy zdecydowali się na powrót, trafiło do więzień lub zostało zamordowanych przez Urząd Bezpieczeństwa.
Generał Anders i większość jego żołnierzy pozostali na emigracji. Głównie w Wielkiej Brytanii. Ich los był tragiczny. Bohaterzy wojenni, którzy przeżyli Syberię i najcięższe bitwy, po wojnie często musieli pracować jako robotnicy fizyczni, zapomniani przez sojuszników, którym pomogli wygrać wojnę. Generał Władysław Anders zmarł w Londynie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i zgodnie ze swoją wolą został pochowany wśród swoich żołnierzy na polskim cmentarzu wojennym na Monte Cassino. Historia armii Andersa to opowieść o bezprecedensowej woli przetrwania i miłości do ojczyzny. To saga o ludziach, którzy dosłownie powstali z martwych, by walczyć o wolność, a ostatecznie zostali zdradzeni przez historię. Ich niezwykły egzodus z nieludzkiej ziemi pozostaje jednym z najbardziej poruszających i heroicznych rozdziałów polskiej historii, świadectwem tego, że nawet w najgłębszej ciemności ludzki duch potrafi odnaleźć drogę ku światłu.